Pętla Boryszyńska, nazwa niemiecka Burschener Schleife. Potoczna nazwa południowej części podziemi centralnego odcinka Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego, czyli Festungsfront im Oder-Warthe-Bogen, mająca w założeniu stanowić zaplecze niewybudowanej baterii pancernej numer 5. Na zewnątrz zachowały się nieukończone obiekty baterii przeciwpancernych. Pętla Boryszyńska to podziemny system korytarzy stanowiący najbardziej wysuniętą na południe część podziemi fortyfikacji łuku Odry-Warty. Jej komory stanowiły magazyn amunicji dla ciężkich dział fortecznych. Nazwa pętla pochodzi stąd, że korytarze tworzą zamknięty obieg. W podziemiach pętli boryszyńskiej znajdowały się również dwa dworce kolejki fortecznej, północ i południe. Sowiecka kronika z 1945 roku pokazuje, jak wyglądała pętla boryszyńska. Teren olbrzymiej budowy nieukończonych obiektów baterii pancernych. Na filmie widać idących żołnierzy przy nieukończonej baterii Panzerturm 2. Dziś po terenie olbrzymiej budowy nie pozostał ślad. Przyroda zamaskowała częściowo nieukończone ławy betonowe, gdzie miały powstać potężne baterie. Na terenie pętli boryszyńskiej znajduje się trasa turystyczna, a wejście jest przez nieukończoną baterię numer 1 Nordwerk. Na uwagę zasługują dziś wystające z betonu obcięte pręty zbrojeniowe, gdzie miała powstać górna kondygnacja potężnej baterii.
Podziemia pętli boryszyńskiej są imponujące i tajemnicze. W połowie 1942 roku Niemcy zainteresowali się podziemnymi komorami na składnice depozytowe dóbr kultury z ówczesnego muzeum Kaiser Friedrich Museum Posen w Poznaniu. Dyrektorem muzeum był dr Siegfried Rühle. W dokumentach podano informację o Artillerie Kampfwerk koło Kalau, Kaławy, w powiecie Meseritz, Międzyrzecz. Tym fachowym sformułowaniem nazwano nieukończoną baterię pancerną numer 5, w której wojsko na magazyny skarbów kultury wygospodarowało kilka znajdujących się na głębokości około 20 metrów pustych komór amunicyjnych. W zachowanych dokumentach można przeczytać, że placówka Festungsdienststelle przekazała na potrzeby obu poznańskich instytucji kulturalnych, Kaiser Friedrich Museum i Reichsarchiv Posen, komory o numerach 8 i 9 oraz 11, 12, 13, ale tylko dwie z nich były efektywnie wykorzystywane, a do tego doszła jeszcze jedna, której numer nie pojawiał się w pierwszych dokumentach. 18 lutego 1943 roku dr Siegfried Rühle pisał do Festungsdienststelle. Ponieważ Muzeum Cesarza Fryderyka z polecenia Gauleitera i namiestnika Rzeszy w okręgu Rzeszy Kraj Warty ma do umieszczenia dalsze dzieła sztuki w znanych pomieszczeniach, które są zabezpieczone przed bombardowaniami. Wnioskuję o przeznaczenie kolejnych komór amunicyjnych na ten cel i proszę o przekazanie Muzeum Cesarza Fryderyka komorę amunicyjną numer 10, znajdującą się obok komory numer 11, którą Muzeum Cesarza Fryderyka już dysponuje. Jesteśmy w miejscu, gdzie w czasie wojny tym tunelem Niemcy zwozili dzieła sztuki do podziemnych komór. Przed nami zwały piasku i niedostępne przejście. Cofnijmy się do drugiej połowy marca 1945 roku. W okolicach pracowała brygada trofiejna Andrieja Białokopytowa, która zajmowała się przez Armię Czerwoną tropieniem ukrytych dzieł sztuki na terytorium Niemiec. Natrafili w okolicy wioski Hochwalde, dziś Wysoka. Podziemny schowek w środku znaleźli oni dzieła sztuki wywiezione z Muzeum Fryderyka z Poznania. To był pierwszy na terytorium Niemiec depozyt, który eksperci Komitetu do Spraw Sztuki wywieźli do Związku Radzieckiego. Obok obrazów olejnych zbiór ten zawierał grafiki, medale, dywany, porcelanę, szkło, broń, ekwipunek, wazy greckie oraz muzealną bibliotekę.
Jesteśmy w tunelu, który prowadzi do dwóch komór numer 11 i 10, gdzie Niemcy ukrywali dzieła sztuki. Przed nami zawał. Pod koniec lat 90. podjęliśmy próbę przekopania się do zasypanych komór. Za zawałem okazało się, że jest komora numer 10, o której wspominają niemieckie dokumenty. Wewnątrz zachowała się cała infrastruktura, płytki, przewody elektryczne, oprawki bez żarówek, puszki elektryczne. Przy wejściu do komory zalegało spróchniałe drewno, zapewne po drzwiach lub skrzyniach, które były tu składowane.
Tu jest zachowana kartka, która najprawdopodobniej jak wyciągano, coś się wydarło z jakiejś książki. I te jeszcze napisy. I tu jeszcze jest jedno miejsce ciekawe. Na tym. Tutaj jest resztki gazet. Nie wiem, to jakieś wyliczenia. Tutaj jest coś.
Informacje pozostawione przez dyrektora muzeum Siegfrieda Rühle nie zgadzają się z informacją przekazaną przez Rosjan. Niemiec pisał, że były one zgromadzone tylko za zamkniętymi drewnianymi drzwiami. Natomiast Rosjanie twierdzili, że do otworzenia komór musieli użyć dynamitu. Ale to, co rozpala do czerwoności myśli poszukiwaczy skarbów, to informacja o ilości komór ze skarbami. Według Rosjan było ich 3, natomiast według dyrektora muzeum w Poznaniu co najmniej 4. Te do dziś nie zostały odnalezione. Czy gdzieś jeszcze może znajdować się ukryta komora ze skarbami? Na te pytanie trudno odpowiedzieć. Zapewne czas oraz badania terenowo-archiwalne przyniosą odpowiedź.
Program oglądasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/perkun. Zostań naszym patronem.